Władze, które do dwóch różnych należą porządków, mianowicie do porządku organicznego i nieorganicznego, wypływają z duszy ludzkiej drogą emanacji. Pierwsze, do których należą zmysły, mają za podmiot żywy organizm, drugie natomiast samą duszę. Umysł zatem jest władzą wewnętrznie niezależną od wszelkiego organu. Witam serdecznie wszystkich widzów. Ciekawa jestem, ilu z Was śledzi ten cykl od początku. W niedzielę o godzinie dziewiętnastej czytamy jakąś książkę. Takie jest to wyzwanie, taki zamysł, żeby więcej czytać. I jesteśmy już, słuchajcie, na siedemnastej tezie dwudziestu czterech tez tomistycznych, ale jeśli z jakiegoś powodu trafiliście tutaj po raz pierwszy, to nie przejmujcie się i zostańcie, ale potem odsłuchajcie sobie koniecznie playlistę od pierwszej tezy do siedemnastej. Staramy się tutaj popularyzować filozofię świętego Tomasza z Akwinu, taką, jaka była nauczana przez Kościół, gdyż te tezy były ustanowione przez Kongregację Nauk do tego, aby być wykładane w seminariach i na uczelniach. Niestety dzisiaj i na uczelniach katolickich, i w seminariach zdaje się, że o nich zapomniano. Inne zupełnie nowoczesne filozofie wyparły świętego Tomasza, a nawet jeśli jest gdzieś jeszcze święty Tomasz, to zwykle w innym ujęciu niż w takim. Dlatego warto słuchać. I z góry też przepraszam Was, że w zeszłym tygodniu ten program był taki krótki. Mam teraz bardzo wiele innych spraw na głowie i ubolewam, że nie mogę tego Wam przedstawić tak obszernie, jakbym chciała, ponieważ rzeczywiście też w tym aspekcie ta książka jest skrótowo napisana, bo chodzi tutaj o przedstawienie głównych tez. Każdy cykl tych tez dotyczy szczególnego zagadnienia. Mówiliśmy już o filozofii bytu, a teraz mówimy o człowieku, o zagadnieniu ciała i duszy. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzu, gdyż w takim ostatnim nagraniu, które będzie podsumowywało cały cykl, postaram się na te wasze pytania odpowiedzieć. Trochę się ich już nazbierało, postaram się takie ciekawsze notować i na nie odpowiadać. Rzeczywiście wymaga to sięgnięcia również po inne książki dotyczące antropologii świętego Tomasza z Akwinu i Trochę, trochę to zrobiłam, ale myślę, że żeby też Wam nie zamieszać, to przedstawię to, co po prostu jest w tej dzisiejszej tezie. I im dalej jesteśmy, wydaje mi się, tym jest trudniej i też czasami autor pisze skrótowo, tak jakby, tak jakby myślał, że my będziemy te terminy znać, a oczywiście nie każdy musi te terminy znać, więc nie zniechęcajcie się, zostańcie ze mną. Miejcie takie samopoczucie, że jest to czas spędzony nad czymś wartościowym. Taki jest też zamysł tego kanału, że nie tylko jakieś różne głupoty czy też bieżące wydarzenia, tylko żeby się zająć tym, co ponadczasowe, żeby się też nauczyć myśleć. A dzisiaj będziemy mówić o władzach duszy. Tego dotyczy ta teza, której słyszeliście, która być może brzmiała dla Was niezrozumiale. Postaram się to, o ile będę potrafiła, wytłumaczyć. Władze duszy. Czym one są? Otóż to są bezpośrednie pryncypia, z których wynikają czynności. Więc z jednej strony mamy duszę, o której ostatnio e, trochę sobie powiedzieliśmy. Wiem, że tematu nie wyczerpałam. Natomiast pytanie, które się pojawia, czy dusza to jest to samo, co jej władze? Czyli czy mamy mm, różnicę pomiędzy duszą, a tym, co sprawia, że dusza pewne czynności e, wykonuje. Bo ktoś mógłby powiedzieć, po co takie pytanie, ale to też, jak później zobaczymy, pokaże nam, w jaki sposób ta filozofia średniowieczna i filozofia świętego Tomasza z Akwinu na przykład w tym aspekcie odróżnia człowieka od zwierząt, w odróżnieniu od jakichś behawiorystów, od takich różnych nurtów psychologii współczesnej, gdzie tak naprawdę ten, ta dusza ludzka, ten człowiek był sprowadzony do takich instynktów, że my, jeśli my go, tak jak mówił Maslow, nauczymy reakcji na pewne czynności, to on już się będzie tak zachowywał. I ta współczesna psychologia stara się um, mówić o tym, że człowieka można niejako zaprogramować, że da mu się pewien bodziec i on będzie na ten bodziec reagował. W ten sposób chciano potem projektować reklamy, żeby działać tak na, na to, co nazywali oni ludzką podświadomością, że nauczy się reagować, kojarzyć dane doznanie z danym produktem i potem będzie ten produkt kupować.
Nie mówi się tutaj o rozróżnieniu, o tym, czym jest dusza i o rozróżnieniu na duszę i na jej władzę. A to rozróżnienie jest ważne. I w, w odróżnieniu od różnych współczesnych, ale też i starożytnych filozofii, święty Tomasz z Akwinu mówi nam, że między duszą a jej władzami istnieje rozróżnienie rzeczowe, czyli realne, czyli czym innym jest dusza, a czym innym jest wła- są władze duszy, jakie to są władze, o tym sobie jeszcze powiemy. Dlaczego to rozróżnienie jest ważne? Otóż sama dusza nie może być swoją własną czynnością. No ktoś może zapytać, dlaczego, po co o tym mówimy, ale mam nadzieję, że będzie to na końcu jasne albo choć trochę jaśniejsze. Dusza nie może być swoją własną czynnością, która jest przypadłościowa, ani dusza nie może być też takim pryncypium, z którego ta czynność e, wypływa. Kto się z tym poglądem nie zgadza? To jest, to jest pogląd świętego Tomasza z Akwinu, ale też jest to pogląd świętego Augustyna, scholastyków. Jakie filozofie? Ten pogląd jest też poglądem oczywiście wziętym od Arystotelesa. To też jest pogląd Arystotelesa. Kto to odrzuca? Oto jest pytanie. I otóż właśnie taką zasadę odrzucają po pierwsze materialiści, zarówno starożytni, jak i nowocześni. Po drugie nominaliści, zarówno ci średniowieczni, jak i współcześni. Czym jest nominalizm? Zachęcam Was na moim kanale do znalezienia programu pod tytułem Spór o uniwersalia, gdzie staram się te stanowiska wyszczególnić i też tam powiedzieć o tym, czym jest nominalizm. To się łączyło z takim pytaniem o rodzaje i gatunki. Czy to, co ogólne rodzaje i gatunki istnieją w rzeczywistości jako coś realnego, czy tylko w umyśle, czy też tylko jako słowa. Nominalista powie, że nie ma czegoś takiego jak rodzaj, jak gatunek, to, że my określamy pewne osobniki na przykład jako psy albo jako koty, to to jest tylko w naszym umyśle, bądź też w naszych słowach. Nie ma czegoś takiego, no bo nikt nie widział konkretnego kota, tak? No jednak dla realistów umiarkowanych e, To będzie forma, która jest w każdym przedmiocie i dzięki temu my możemy dopiero określić te poszczególne osobniki jako osobniki w jednym gatunku. Wydaje się to dla niektórych spór niezasadny, dla tych tylko, którzy nie rozumieją jego wielkiej wagi. Tutaj chodzi chociażby również i o poznanie Boga, w tym za pomocą rozumu, w tym sporze. Więcej na ten temat również znajdziecie w mojej książce Tomizm Garrigou-Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin, która jest do kupienia z księgarni Te Deum Freedom i Capital Book. W opisie programu znajdziecie linki do tego. No i również kartezjanie i nowożytni subiektywiści to odrzucają. Kartezjusz po prostu i później jego naśladowcy łączył samą duszę już po prostu z myśleniem. I mam też ciekawą książkę na ten temat. Jak się przygotowywałam do tego, to trochę o, no, o tym czytałam, ale jednak to by za dużo już namieszało, więc myślę, że jednak też czasami lepiej mniej powiedzieć w tych odcinkach, żeby wam to zostało w głowie, chociaż wiem, że tutaj są tacy też odbiorcy, którzy by chcieli o wiele, o wiele więcej. Drugie pytanie, jakie się pojawia w związku z tym zagadnieniem, jeśli my już sobie powiemy, że władze duszy to jest coś innego niż sama dusza, no to pojawia się pytanie, jak te władze duszy mają się do tej duszy. Otóż w jaki sposób one z tej duszy wypływają. I tutaj istotą będzie dusza, władze są niejako jej przypadłościami i chociaż one w tej duszy mają swoje źródło, są z nią związane koniecznym węzłem. Więc no, muszą być oczywiście jakoś z nią powiązane. No i co ciekawe, tutaj mamy informację, że nie powinniśmy sobie tego wyobrażać, na przykład tak jak strumień wytryska ze źródła, tak nie jest z duszą i z jej władzami. Albo tak jak w logice mamy jakiś wniosek, który z jakichś przesłanek wypływa. Tutaj chodzi o coś w rodzaju następstwa fizycznego. Akcja Stwórcy dociera do samego wnętrza substancji i przez substancję do władz, także są one współstworzone mocą aktu, przez który Bóg stwarza duszę i ją jednoczy z ciałem. Mamy tutaj też taką scholastyczną zasadę podaną. Kto daje byt, ten daje jednocześnie to wszystko, co jest związane koniecznym następstwem z tym bytem. Czasami starano się to porównywać, tak jak mamy substancję duszy, a na przykład pień drzewa, albo te władze duszy, tak jak konary i gałęzie.
I tutaj można to przyrównać do tego, jeśli sobie tak to wyobrazimy, że dusza działa przez swoje władze, tak jak drzewo przez konary i gałęzie. Natomiast złe by było to porównanie, gdybyśmy przypisali mu takie znaczenie, jak fakt, że drzewo zwolna wypuszcza gałęzie i liście, stroi się kwiatami, rodzi owoc, kwiat natomiast i owoc jak rodzi dusza, to wielorakie jej czynności. Dusza zatem nie wypuszcza gałęzi, bo jej gałęzie, to jest władze, są jednocześnie z nią samą stworzone. Czyli nie jest tak, że mm, dusza stwarza władzę, nie, one są wraz z duszą stworzone. Święty Tomasz z Akwinu nazywa to wypływem lub samorzutną emanacją. A jeśli by was to zainteresowało, to rzeczywiście trzeba by tutaj więcej poczytać zapewne w sumie teologicznej świętego Tomasza z Akwinu, gdzie to mamy co zagadnienie i pewnie tam będzie bardziej rozpisane, jak to, jak to będzie wyglądało. U świętego Tomasza z Akwinu wyróżniamy takie dwa zasadnicze porządki władz duszy, czyli organiczne i nieorganiczne. Może brzmi to skomplikowanie, ale po prostu chodzi o te związane z tym światem materialnym i o takie związane z tym światem duchowym. Czyli dusza ma w sobie coś wyższego, potrafi się wznieść również do rzeczy duchowych, nie tylko do tych materialnych, więc widzimy, jak tutaj pogląd świętego Tomasza z Akwinu jest różny od tego, co chcieliby materialiści, marksiści czy też behawioryści. Warto zauważyć, jak różni się ten podział władz duszy u świętego Tomasza z Akwinu od tego podziału, który proponują nam różne nowożytne psychologie, gdzie tutaj mamy albo taki podział na zmysłowość, intelekt i wolę, albo na uczucie, myśl i chcenie, albo na władzę życia wegetatywnego, zmysłowego i społecznego. Natomiast podział, który zaproponował święty Tomasz z Akwinu, on już został niejako przejęty, trochę zmieniony od tego, co już wcześniej proponował Arystoteles, więc tutaj też, żeby znać cały większy opis tej sytuacji, trzeba by sięgnąć jeszcze do Arystotelesa i potem do świętego Tomasza z Akwinu. Jeśli macie jakieś konkretne pytanie, jeśli coś jest niezrozumiałe, to wtedy napiszcie w komentarzu, to do tych konkretnych kwestii postaram się sięgnąć, żeby w takim programie podsumowującym to wyjaśnić.
W każdym razie u świętego Tomasza z Akwinu te rodzaje władz duszy się odnoszą do konkretnych przedmiotów, więc z tego one są nazwane, że mamy pierwsze takie, no jednym z tym przedmiotem jest nasze po prostu ciało zjednoczone z duszą, to jest władza wegetatywna. Potem to ciało związane z duszą odbiera zmysły ze świata zmysłowego, więc to jest władza zmysłowa. I kolejna rzecz, że ta nasza dusza może również dotknąć takiego przedmiotu uniwersalnego, jakim jest byt, czyli od tego poznania wielu różnych na przykład stołów my możemy poznać, że jest coś takiego jak stół, możemy je wszystkie jakoś zaklasyfikować, jeszcze dalej wyjść do liczby i wyjść jeszcze dalej do bytu, że jest coś takiego jak byt. I to jest władza umysłowa i to jest to, co odróżnia człowieka od zwierząt, co będą negować nominaliści. Dlatego też Garrigou-Lagrange powiedział, że nominalizm tak naprawdę pod tym względem sprowadza człowieka niejako do rangi zwierzęcia. Dlatego właśnie, że neguje to, że to za pomocą tej władzy umysłowej my ten byt możemy poznać. Następnie, jak już poznajemy te różne przedmioty zewnętrzne, do niektórych z nich e, mamy jakąś inklinację, pożądamy ich, więc dążenie do tych przedmiotów to jest władza pożądawcza. I kolejna lokomocyjna, to też jeszcze jest wzięta od Arystotelesa, tutaj po prostu chodzi o takie utrzymywanie stosunków życiowych. Taki ciekawy cytat przy okazji. Często się zdarza, że to, co nam przynosi korzyść, jest oddalone i odległe, a to, co szkodzi, leży zbyt blisko nas. Dlatego trzeba przybliżać się do pierwszego, a odbiegać od drugiego za pomocą ruchu. Bardzo, bardzo to, to ciekawe, nie dość, że takie filozoficzne, to jeszcze y, związane z taką praktyką, jaką możemy stosować, żeby się doskonalić. Kolejny wniosek, jaki wypływa z tej tezy, polega na tym, że takim podmiotem bezpośrednim tych władz organicznych jest żywe jestestwo, które jest złożone z duszy i ciała, czyli chodzi tutaj o żywy organizm. A podmiotem władz nieorganicznych, czyli tych duchowych, będzie już sama dusza. Więc tutaj mamy cały czas podział na to, co zmysłowe, na to, co duchowe, więc to, co zmysłowe, poznaje zarówno dusza i ciała, cały organizm, a to, co jest duchowe, no to już sama dusza. To jest droga pośrednia między pozytywizmem a idealizmem. Pozytywiści twierdzą, że wszystkie władze człowieka są po prostu sprowadzone do czynników cielesnych. Natomiast zdaniem idealistów Oraz, tak jak już wcześniej powiedziałam o tych nominalistów, kartezjanów, dla nich czucie jest czymś, co budzi się po tym wszystkim i to w innym podmiocie, to znaczy już nie w ciele, lecz w samej duszy, więc jakby dla nich wszystko, co odczuwalne, jest tylko już tą sprawą samej duszy. Myślę, że to jeszcze będziemy sobie wyjaśniać, jeśli będziemy mówić o poznaniu świętego Tomasza z Akwinu, więc jeśli to jest niejasne, to proszę Was, żebyście się tym nie zniechęcali, że jeszcze sobie o tym po prostu powiemy. Być może to zdanie nam pomoże trochę tutaj rozjaśnić ten temat. Według zasad psychologicznych, których się trzymamy, dusza jest wprawdzie źródłem wszystkich władz, ponieważ wypływają one z niej żywiołowo i na drodze naturalnej emanacji, jednak nie można samej duszy uważać za bezpośredni poziom władz organicznych. Dlaczego, można zapytać? No, z tego powodu, że to, co jest wrażliwe na działanie rzeczy materialnych i rozciągłych, nie może być substancją duchową. Dlatego mamy tutaj taki podział, mamy też to, to czucie właśnie. Czucie wywołane przez czynnik zewnętrzny, ono się domaga podmiotu należącego do tego samego porządku, co przedmioty, których wpływom podlega. I sama materia, która jest uposażona w ustrój nerwowy, ona również nie wystarcza, bo doświadczenie uczy nas, że czucie jest przejawem, które zdradza nadzwyczajną jedność. W dziedzinie pożądania na przykład czucie koncentruje i jednoczy bardzo żywe i silne żądze, stwierdza to wewnętrzne doświadczenie, które wyraźnie mówi, że rozkosze, jakich zażywamy i cierpienia, jakie znosimy, nie składają się bynajmniej z cząstek lub okruchów, lecz tworzą niepodzielne stany. Chcąc wymienione objawy dostatecznie wytłumaczyć, musimy przyjąć najpierw jakiś czynnik rozciągły, posiadający zdolność do przyjmowania zewnętrznych wrażeń, a potem także coś niezłożonego jako pryncypium wspomnianej jedności. I dlatego podmiotem czucia, jak i innych przejawów władz organicznych musi być sam organizm żywy. Ale inaczej będzie, jeśli chodzi o władze nieorganiczne, o to co duchowe. One odpowiadają wyższemu bytowi duszy. One tutaj nie schodzą nigdy do poziomu materii. One są tak jakby bezpieczne, nie ukryte w samym wnętrzu duszy. I to w ten sposób może to się wydawać trudne, ale w ten sposób my możemy lepiej zrozumieć, jak to jest po śmierci, gdy dusza z ciałem zostaje rozłączona. Wtedy te właśnie władze duchowe, one zachowują dalej, są zachowane, a te władze organiczne, które były związane właśnie z jakimś smakowaniem, z doświadczeniem tych rzeczy materialnych, one no, na ten czas tracą swoją działalność.
Ale to jest ciekawe, że one całkowicie i tak na zawsze nie znikają, ponieważ skoro ich źródłem jest dusza, to ona i tak jakby w pewien sposób potajemnie w swoich głębiach przechowuje. To szczerze mówiąc nie jest to dla mnie tutaj wystarczająco dobrze wytłumaczone. Tutaj taki znak zapytania możemy sobie postawić, może to jeszcze będzie wyjaśnione. Chodzi o to, że ta dusza to sobie zachowuje i gdy kiedyś znowu nastąpi to zjednoczenie duszy z ciałem, to wtedy będziemy mieć ten odbudowany organizm i, i dusza będzie po prostu, no to, to wszystko po prostu znowu, znowu odczuwać. Zapewne też inaczej, no tutaj to trudno nam powiedzieć. Ostatni, piąty wniosek to jest niezależność umysłu ludzkiego. Z jednej strony mamy tutaj też wyobraźnię. Ona mm, służy umysłowi, ona mu przedstawia zewnętrzne przedmioty, czyli jeśli my na przykład patrzymy na jakieś krzesło, najpierw e, to trafi, zanim jeszcze trafi do umysłu, to będziemy mieć niejako wyobrażenie tego krzesła w wyobraźni, a potem dopiero e, dojdzie to do umysłu. Tak, tak jest w tej teorii poznania, może tutaj to zbyt skrótowo mówię, ale jeszcze w tych kolejnych tezach na pewno to będzie dalej rozwijane. I tutaj dochodzimy do takiej właśnie jedności substancjalnej człowieka, do tego pojęcia. Pojawił się zarzut, że skoro myśl ludzka jest podległa wpływowi czasu i że nauka wynalazła narzędzia, dzięki którym można mierzyć myśl i napięcie już po prostu. Ale to, co wymaga czasu, jak i to, co da się odmierzyć za pomocą dokładnych narzędzi, to nie jest sama myśl, ale to, co tworzy materialny podkład myśli. Czym jest właśnie ten umysł, tak? Chociaż on się zwraca do tej wyobraźni, no to nie jest całkiem od niej zależny. On się do niej zwraca, wyłuska ten przedmiot. I chodzi o to, że to funkcjonowanie umysłu, funkcjonowanie rozumu, chociaż on bierze jakby te pojęcia z wyobraźni, to jest całkowicie niematerialne. No chodzi o to, że z jednej strony mamy to wyobrażenie jakiegoś krzesła, ale dzięki umysłowi my możemy dosięgać czegoś, co jest abstrakcyjne. Możemy właśnie dosięgać bytu. Jeśli to jest dla Was niezrozumiałe, opowiem Wam, że ja dzisiaj też tak kilka razy co sobie musiałam przeczytać, żeby tak Wam to wiedzieć, do czego to odnieść. Jeśli sobie sięgniecie po tą moją książkę Tomizm Garrigou Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin, Tam trochę jest też na ten temat, ale myślę, że jeszcze w tej książce będzie więcej też na ten temat. Kończy się ten dzisiejszy nasz rozdział cytatem z Busseta. Czynności umysłowe nie są związane z organami cielesnymi jak czucie, a mimo że na podstawie koniecznej łączności istniejącej między czynnościami duszy umysł posługuje się zmysłami i obrazami zmysłowymi, to jednak dochodzi on do prawdy nie przez to, że się zwraca ku zmysłom, lecz dzięki temu, że się zwraca ku wiekuistej prawdzie, czyli najpierw te poznanie nasze jest zmysłowe, ale potem umysł może abstrahować, dochodzić do prawdy. Tutaj dlatego to jest taki początek tego, do czego później dojdziemy w tej książce. Najpierw musimy się dowiedzieć, jak działa te, jak działają te nasze władze, a potem, jeśli my to w ten sposób zrozumiemy, to będzie dla nas czymś pewnym, że można poznać Boga za pomocą rozumu. O tym będzie za jakiś czas, ale jeśli my inaczej będziemy rozumieć człowieka, na przykład tak, jak to rozumieją nominaliści, tak jak to zrozumiał Immanuel Kant, to z tej perspektywy taki filozof dojdzie do agnostycyzmu. On nie będzie w stanie obronić tego twierdzenia, że za pomocą rozumu naturalnego człowiek może poznać Boga. Dlatego też Kant te dowody na istnienie Boga odrzucił. Dlatego też tutaj te tezy idą w takiej kolejności, a nie innej. Mam nadzieję, że chociaż trochę to było dla Was zrozumiałe. Subskrybujcie kanał. Będę wdzięczna za wspieranie kanału, za wspieranie zrzutki na studio, żeby ten kanał mógł się rozwijać, żebyśmy mogli więcej dla Was działać i tworzyć. Zachęcam Was również do obejrzenia ostatnich filmów z Dnia Żołnierzy Wyklętej. Tam też w takiej zakładce na żywo możecie zobaczyć na temat księdza Gurgacza, inne materiały na temat Dnia Żołnierzy Wyklętych. Zachęcam Was do tego. Jest ostatnie kilka dni, bo kilkanaście jeszcze, że można wesprzeć moją książkę o siostrze Izabeli. Wszystkie informacje w opisie programu. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Do zobaczenia.
Drodzy widzowie kanałów Ryngraf i Alter Historia, do tej pory nasze programy były realizowane głównie w warunkach domowych. Pora na większą profesjonalizację. W tym celu od pierwszego marca będziemy wynajmować lokal na studio nagraniowe i montażownię. To kosztowne przedsięwzięcie, dlatego organizujemy zrzutkę na wyposażenie nowego studia. Liczymy na Wasze wsparcie.